Zostań mlecznym bohaterem. Tak brzmi hasło akcji edukacyjnej skierowanej do najmłodszych tarnowian. Już osiemnastego maja w sobotę w Gemini Park dzieci będą miały okazję poznać krówkę Krasulę i uczestniczyć w wyznaczonych przez nią zadaniach. Krówka będzie także przekonywać, że picie mleka jest zdrowe i przynosi same korzyści. Przekonali się już o tym mali siemachowcy.
Będziemy na Was czekać na parkingu przed Gemini od dwunastej. Pomalujemy mleczną drogę oraz wymyślimy imię dla krówki, tej krówki. Pomalujemy ją, to będzie nasza maskotka oraz nauczymy się ją wydoić.
Wewnątrz centrum handlowego będziemy się bawić i edukować od godziny dwunastej. Będziemy eksperymentować z mlekiem, zgadywać z krasuną, pić mleko i najmłodsi będą badać swoje mleczaki na fotelu dentystycznym.
Dzieci, które zaproponują ciekawe i niebanalne imię dla krówki, będą walczyć o atrakcyjne nagrody.
Za wszystkie zaliczone zadania będziemy zbierać naklejki, które nakleimy w te puste pola tutaj. Wypełnimy tą ulotkę, wrzucimy ją do urny. Po co? Po to, by wygrać rower.
Specjaliści opowiedzą także o procesie produkcji mleka. Będzie to dla najmłodszych świetna okazja do poeksperymentowania z mlecznymi przetworami. Partnerem akcji jest lokalna firma Mlektar, która przygotowała tysiąc kartoników mleka.
Zostań mlecznym bohaterem, tak jak ty!